Siemka, ja jestem Adacho i mam dla was kolejny rozdział Dragon Ball Multiverse. Cóż za zaskoczenie. Powoli zbliżamy się do końca całej serii. Motor oczywiście musiał przejechać w momencie, kiedy zaczynam, czyli wszystko jest pod kontrolą, wszystko wedle starej dobrej tradycji. Dzisiaj omawiamy sobie rozdział 56, który omawia z kolei historię ze świata ósmego, dwóch ostatnich niedobitków. Widzę tutaj na okładce w tle cztery twarze z zespołu Ginyu, w ogóle na dole też jest logo, a na samej okładce dwie główne postacie, którymi jest Goku i wydaje mi się, że jest to Nail, ponieważ Piccolo nie nosił takiej chusty. Sądzę, że na 200% jest to Nail, ponieważ on się tak ubierał, także mamy Goku i Naila. Chyba że się okaże potem, że to jest jakiś gast, karcoch, kurwa, nie wiem już sam. Dobra, zaraz zobaczymy, bo potem się okaże, że powiedziałem źle i będzie 500 osób w komentarzach, które piszą, że powiedziałem nie tak, jak trzeba było. Ale zamiast tego w komentarzach możecie napisać, jak tam pierwszy dzień w szkole. Oczywiście tyczy się to osób, które chodzą jeszcze do szkoły. Może są osoby, które pierwszy dzień do nowej szkoły poszły albo do nowej klasy. Jestem ciekaw waszych wrażeń. Chciałem w sumie nagrać takiego vloga z takimi przemyśleniami może, ale jakoś tak nie mogłem zebrać do końca myśli, więc stwierdziłem, że nie będę niczego robił na siłę. No ale dobrze, przejdziemy sobie już do samego rozdziału. Świat ósmy, rok 762. Mamy tutaj znajomą sytuację, ponieważ Goku leci w kapsule na Namek i na tej kapsule właśnie trenuje i nagle coś czuje. Co za koszmarne uczucie, mówi Goku. I mamy tutaj podgląd na planetę północnego Kaio i na tejże planecie właśnie mamy Piccolo, Chiaotzu, Yamcha i Tenshinhana, czyli dalej mamy tę samą sytuację, która była w oryginale. Ale Kaio również wyczuwa tę moc, a ta moc oczywiście tyczy się Frizy. Planeta Namek została zrujnowana. Hehe, trochę przesadziłem, ale nikt nie przetrwa na tej planecie. Statek został zbudowany, by wytrzymać taki rodzaj ataku. Żegnaj, planeto głupców, odchodzę i nie chcę już słyszeć o tym miejscu nigdy. O, czy wy to widzicie? Tu już się wydarzenia trochę inaczej potoczyły, bardzo <laughs> powiedzmy nawet inaczej niż w oryginale. Zakopany pod piachem, to chyba są zwłoki Dendiego. To są zwłoki Bulmy, zakrwawiony smoczy radar, smocze kule są skamieniałe, Gohan leży w piachu. Jedna rzecz mnie napawa optymizmem. Krillin żyje i Nail żyje. Chyba że zaraz przejdziemy do kolejnego panelu. Jest Goku! Jest Goku! 4 dni później. Żadnej więcej... Patrzcie, musi nawet nosić maseczkę, ależ musi nosić kaganiec, tak jak my. Żadnej więcej smoczej kuli we wszechświecie. Żadnej możliwości wskrzeszenia kogokolwiek. Czuję siłę, tak jakby Piccolo, mówi Goku, nagle czując jakąś... O, przestańcie mnie tutaj przewijać na sam dół, dobrze? Jeśli jakiś Nameczanin przeżył, to jest... Odkopuje nagle jakąś dziurę. Czuję go. Goku, ty świntuchu! Gdzie ty rękę wkładasz? Nail przeżył kilka dni pod ziemią? Co za wytrzymałość! Ha, no przecież, mówi Piccolo. Nail przeżył kilka dni pod ziemią. No w sumie wiecie, było mówione, że Piccolo w zasadzie musi pić tylko wodę, nie musi jeść, więc Nail pod ziemią mógł Pić wodę. Wysysać z piasku wodę na przykład, jeśli nie dostał takich poważnych obrażeń, żeby się wykrwawić. A widzę, że nie dostał aż takich poważnych obrażeń, żeby się wykrwawić, także hop! I wyrzucę go na ziemię. Na szczęście zachowałem trochę. Daję mu senzu i rozmowa na statku. Najstarszy chciałby, żebym o wszystkim zapomniał i żył dalej. Ale nie mogę tego zrobić. Chcę się zemścić na tym, który zniszczył mój lud i moją planetę. Ja też. Chcę walczyć z tym demonem. Musi zapłacić za swoje zbrodnie. Zagraża ziemi, bo mógłby znowu zrobić coś takiego, prawda? Goku, nie rozumiesz. Freezer nie jest tylko 100 razy silniejszy od Saiyan. Jest niepokonany. Nie widzieliście nawet ułamka jego siły. Jeśli się z nim zmierzysz, to umrzesz i tyle. Wszyscy, których znam, nie żyją. Tylko do nich dołączę. U mnie tak samo. <laughs> W dupę Chichi! Bardzo podoba mi się ten akcent. Nie no, żartuję. Chichi to jest dobra żona. Trochę wybuchowa i wychowana w dziwnych warunkach, dlatego się tak zachowuje. Szanuję Chichi. Dzisiaj jest dzień szanowania Chichi. Czy to jest dobry moment na pozdrowienia dla fanów Bleacha? Tak. Chichi ją obgadują, więc kicha. Jeśli Nail nie może stworzyć A Krilan? A Krilan? Gdzie w tej historii jest Krilan? Jeśli Nail nie może stworzyć smoczych kul, to nie mają nic do stracenia. Zgadzam się z Goku. Jego syn jest tutaj, a nie w świecie żywych. Zostawiam was. Skoro nadal będę martwy, to równie dobrze mogę dołączyć teraz do Bulmy. Yamcha to jest ostatni dzwonek do tego, żeby się wyrwał z powrotem. Tyle ci powiem. Nie możesz odmówić Goku zemsty. Daj mu współrzędne planety, na której jest Freezer. Okej, mówi Kaio. Czyli Goku chce się zemścić, ponieważ i tak nie ma nic do stracenia. Nie ma smoczych kul. Jak się uda, będzie dobrze. Jak się nie uda, i tak wszyscy nie żyją. Prócz Chichi. I tak oto kilka dni później. Nieznana jednostko, prosimy o identyfikację. Przepraszam jeszcze raz. Nieznana jednostko, prosimy o identyfikację. W przeciwnym przypadku zaatakujemy. Ostatnie ostrzeżenie. No jakiś E.T., widzicie tego gościa? W ogóle podoba mi się to, że te specjalne rozdziały niektóre są kolorowane. Bardzo to ułatwia czytanie, bo jeszcze co prawda nie było scen walki, ale ostatnio mówiłem przy okazji walki Son, Bry i Kinga Colda, Króla Colda, że niektóre panele, niektóre rysunki, mimo tego, że są bardzo ładnie rysowane, bardzo szczegółowo, to fakt, że są one czarno-białe, utrudnia trochę rozpoznanie na pierwszy rzut oka, co tam się dzieje. No można oczywiście to zobaczyć, nie mówię, że jest to niemożliwe, ale nie jest aż tak to przejrzyste jak teraz w tym przypadku, kiedy widać kolory i widać po prostu, co się dzieje. Ląduję w ósmym doku, wyślijcie ludzi i nagle biegną ludzie. Tutaj jest Ginyu Force, widzę. I wylądował statek, a na statku oczywiście będzie Goku i Nail, to zbroje ludzi Freezera. Saiyanie też je nosili. Chcemy zobaczyć się z Freezerem, dajcie nam przejść, a nie stanie się nic złego. Ognia! Wykrzykują ludzie i zestrzeliwują kapsułę. Goku i Nail w takim razie nie mają wyjścia. Albo pokonują Freezera i odlatują statkiem, albo zostają na tej planecie do końca życia. Ależ tutaj kadr, zobaczcie jak Nail jak jakiś po prostu wilkołak, jakiś Tutaj pazury zatopił w czaszce jednego z żołnierzy, drugie nastroszone już gotowe do ataku. Zacięcie na twarzy, rozdziawione nozdrza, laser z oczu, o tym już chyba nawet nie muszę mówić. Posiłki, posiłki! Mowa ci o jedzeniu. W takiej chwili. Uhu! Nagle nadlatuje Rikum, ale Goku blokuje jego cios. Wiemy, że już podczas Namek w oryginale Goku był znacznie silniejszy od Rikuma. Bawił się z nim, można by powiedzieć. Cóż to za ultra instynkt? Patrzcie tę aurę. To jest aura niczym jak z ultra instynktu. Przenika za niego i wielkiego cepa mu w tył głowy. Szabam robi. Co za siła. Szybko go załatwiłem na wypadek, gdyby więcej się takich po... I nagle Barter, najsilniejszy we wszechświecie. Pamiętacie, jak on mówił? Jestem najsilniejszy najszybszy we wszechświecie. Potem się okazało, że jakim cudem Barter miał być najszybszy we wszechświecie, skoro był jeszcze Frieza? <laughs> Nie wiem. Goku opamiętuje się po ciosie Bartera, unika kolejnego ciosu Bartera, kopie go w brzuszek, aż mu skauter z mordy spada, ale nagle Rikum łapie go za nogę, jeszcze trochę przytomny i chyba zęby mu wypadły po ostatnim uderzeniu, chociaż nie widziałem, czy wcześniej miał zęby. Miał zęby wszystkie, miał pełne uzębienie, zobaczcie. Czyli został tutaj dodany też smaczek, który był w oryginale w Dragon Ballu Z, kiedy Rikum stracił zęby po walce z Goku i w ogóle z ekipą. Tutaj też stracił trochę zęby. Rikum ma bardzo słabe zęby, zauważyliście? Jeśli tutaj stracił zęby i wcześniej stracił zęby, a wcześniej wcale nie dostał, zobaczcie. W sumie to zobaczcie, no w sumie okej, dobra. Dostał nie dość, że w tył głowy, to jeszcze plackiem mordą w beton. Ach, osoba ze zdrowymi zębami by mogła stracić po takim uderzeniu. No ale dobrze, przechodzimy dalej. Który z was dwóch to Freezer? Haha, dureń! Sądzisz, że dotknął nas byś chociaż palcem, gdybyśmy byli panem Freezerem? On chyba przyszedł przynieść swoje CV. <laughs> Nie chcemy was skrzywdzić, interesuje nas tylko Freezer. Spotkacie pana Freezera tylko ze związanymi rękami i nogami albo martwi. Tym gorzej dla was. To Nameczanin. Czy oni wszyscy nie wyginęli? Nail jeszcze nie wyginął dla twojej durnej wiary. Czy wy widzieliście, co on ma z tyłu głowy? Co to jest za dupa na głowie? Co to jest za dupa na głowie? On tak miał zawsze? Czy wy to widzicie, co tu się dzieje? Jaki design gościu ma. Naprawdę, Mreckoze? Chcesz, żebym został nowym kapitanem? Zmienimy nazwę na grupa Serka? Wspaniały pomysł. Nie chcę czytać Sereka. To był Jace w oryginale. Chcę, żeby to był Jace. Zobaczcie, Jace z jakąś tutaj kobietą lekkich obyczajów. A zatem mianuję cię ministrem chorego. Ojejku. Muszę opowiedzieć o tym wszystkim psiapsiółkom. Uderu? Pchi. Rzucam ją jutro. Co za wątek miłosny grupy Ginyu. Nie interesuje mnie to jakieś podboje miłosnej zdrady. Nagła sytuacja? Zaraz będę. Mlask. Mówią, że krems i masło Mówią, że Rikum i Barter przegrywają z Kretesem. Nie z Kretesem, tylko z Goku i Nailem, durniu. Ja, takie rzeczy ja muszę mówić. Heh, naprawdę? Walka dalej trwa. Co, trochę za szybko? Nie wiesz, gdzie jestem? Nie możesz mnie trafić? Mówi Barter. To jasne, jestem najszybszy we wszechświecie. Ła! Twoje ruchy są powtarzalne. Cis! Pstryk! Dziękuję, panie Mleckorze. Dziękuję, panie Giniu. Jestem pana największym fanem. Moi koledzy będą mi zazdrościć. Chwileczka, mały. Wzywają mnie sprawiedliwość i obowiązek. Ale cool! Och nie! To z drugiej strony planety. Zajmij mi to co najmniej 5 minut. Nie fajnie. Giniu, chyba przyszedłeś na koniec imprezy, bo wszyscy już leżą. W zasadzie to nie wszyscy. To tylko dwóch leży. Ci byli o wiele silniejsi od reszty. O, no nie, chyba nie. To niemożliwe! Oni żyją. Chcemy tylko kontratak! A czy oni naprawdę nie chcą wysłuchać? Przecież wydawało mi się, że... No dobra, Barter i Rikum to była dwójka najgłupszych, ale Jace? Wydawało mi się, że chociaż daj im dokończyć. Ale dobrze, spisują się na straty. Odbiło mu, nie ma mowy, żebym rzucał się na gościa, którzy pokonali Kremsa i Masło. Nie mu... Durne te tłumaczenia są, naprawdę. Denerwuję się na nie, ale jak się czyta, tak wiecie, z biegu, to nie zwracam uwagi czasem, że jest to tłumaczenie wprowadzone. A wolałbym, żeby było po prostu Rikum i Barter. Hej ty, gdzie jest Freezer? O! I zniknął. A, użył swojej umiejętności prawdopodobnie. Goku myśli, może się teleportować, też chciałbym tak umieć. Hej, odpowiedz proszę na moje pytanie. Skąd wiedział, że tu jestem? Nie mam wyboru! Paraliż! Uff, to działa, jesteś zdany na moją łaskę. Nie mogę się ruszyć. Na szczęście znam sposób. Ile to jest 432 razy 17? 7344. A co? Szlak! Co robić? Hej, Serek, atakuj mojego kolesia. Trzymam go. Hej, Serek, potrzebuję... Nail! Nail jest zbyt silny dla Jace'a. Guldo, zostałeś sam. W zasadzie jeszcze Ginyu, który leci. No dobra, napal z tobą. Może w maksymalnym Kaiokenie będę się w stanie uwolnić. A masz! I Guldo rzuca palem, to jest maszt, w sumie złamany maszt, zaostrzony niczym igła w stronę Goku, ale Nail nagle pokazuje się przed Goku i łapie ten maszt jedną ręką. Buta na mordę daje <laughs> Guldo, jak on jest malutki w ogóle w porównaniu do niego. Czy ten cały Freezer naprawdę tu jest? Myślę, że wyczułbym jego obecność. Nie! Nasz władca Freezer nie jest obecny. A zatem naprawdę przybyliście mu się przeciwstawić? Jesteście szczęśliwie nieświadomymi szaleńcami. Och, moi przyjaciele, moi dzielni wojownicy, wszyscy umarliście. Nie, jakoś się trzymamy. <laughs> Psujesz nastrój. Co to jest za prześmiewczy rozdział? Wy dwaj, koniec waszej przygody. Wasza siła nic nie znaczy przeciwko naszemu panu. I przeciw mnie również. Pokazał się ostatni boss, a w zasadzie taki przedostatni boss, nie licząc oczywiście jeszcze Freezera. Ginyu, najsilniejszy z piątki.
Jego moc znacznie przewyższa moją. Ależ Goku nagle Kaioken. Mówi spokojnie, co to jest za... Z jednej strony to trochę dziwne, że Goku nie wykrzykuje Kaiokena, jak zawsze miał to w zwyczaju, ale z drugiej strony fajnie to wygląda. I nagle przenosimy się do statku Freezera. Panie Freezerze, nagła wiadomość, Saiyanin i Nameczanin atakują stolicę. Co za bzdura, te dwie rasy na pewno wyginęły. Zapewniam pana, zawróć statek, wracamy do stolicy. Autor tego dowcipu gorzko pożałuje. I zobaczcie, w ogóle Freezer pije wino. Nie wiem, czy zauważyliście, ale rasa Freezera pije wino, lubi wino pić. No i dobra, kolejny rozdział przeczytamy, nie omówimy. Sam się jeszcze na to łapię. Sobie w kolejnym filmie, kiedy Goku u boku Naila będzie walczył z Freezą. Bardzo się ciekawie to zapowiada. Muszę zerknąć w sumie, który to jest wszechświat ósmy. A chyba, że powiecie mi w komentarzach, który to jest wszechświat ósmy. Teraz już ogarniam, jak wygląda historia, ale jak patrzę na turniej i patrzę na tych zawodników, którzy tam są, to nie do końca kojarzę, który to jest wszechświat. Cóż, na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie o zostawieniu oceny. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, możecie zasubskrybować ten kanał. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Dziękuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie. Cześć. Dziana.